Piękni prawie czterdziestoletni. Dzwoni piękna, prawie czterdziestoletnia, koleżanka żony, jedyna kochana, z komórki na komórkę. Ot tak sobie wieczorem dzwoni do nas. Co robicie o tej porze, kochani wy moi? Jest środa lub czwartek, dwudziesta czterdzieści dwa. Siedzimy, gadamy. I co? Naciska. No wiesz, pijemy gorzałkę gorzką. Żołądkową? A z czym? Czy tak samo? Tonik, cytryna i lód. I? Nie przestaje. Słuchamy Boba z dredami, a wy wciąż tacy sami. Tak, my piękni, prawie czterdziestoletni. Wieczór wiosenny, dwudziesta czterdzieści dwa. Dwoje dzieci za ścianą, gorzałka gorzka z tonikiem, świadectwo czasu i kraju, nie Anglia, nie zagranica. Prawda słów, prawda półsłów, potrzeba przepisów? I rozmawiamy o książkach, żeby nie było, że nic. Miesiąc, kwiecień lub maj, rok bieżący jak wąż, wciąż ten sam, bez zmian. Do przodu nas ciśnie, nas gna. No to pasuje, kochani, pasuje. A jak? Nic nie myślałem, że może. No już czas, cisza, już nic.